Hej, z tej strony AniaDesu, a dzisiaj zrobimy taki trochę inny odcinek sobie, bo generalnie jakiś czas temu, a w zasadzie wczoraj, y, zrobiłem taki artbook na M S P, oczywiście, gdzie indziej, em, z throwbackiem do moich ulubionych looków Klałii z dwa tysiące siedemnastego i w sumie tam jeden jest z dwa tysiące szesnastego, ale to i tak jakby mogę już uznać za dwa tysiące siedemnasty, ponieważ tu jest większość właśnie looków z tego roku. I sobie tak pomyślałam, że co gdybyśmy, y, co gdybym nagrała taki filmik, że próbuję jakiś z nich odtworzyć i razem bym też odtworzyła twarz Klałii z tego roku i w ogóle, wiecie, cały all look. Bo jak widać, już tutaj jeden tak trochę odtworzyłam, bo to jest w zasadzie ten. Ale odtworzyłabym to w takich najbardziej przybliżonych, y, ubraniach, kolorach. Y, twarz też bym jakąś bardzo podobną zrobiła i generalnie myślałam, że właśnie, y, nagrałabym taki odcinek, ponieważ moim zdaniem może to być na serio, y, dużo takiego fanu, więc, y, kolor skóry akurat, no tutaj nie wiem jaki, ale postaram się korzystać z tych rzeczy, które mam, ponieważ no jakby za bardzo, że tak powiem, nie chcę wydawać za dużo starcoinsów, bo no po prostu jakoś nie mam ochoty, nie? Więc chyba zostanę przy moim, mm, wyborze, tym bladym, chociaż nie, to też nie jest to, przy tym wyborze. Więc ona ma oczy też te basic V I P-owe. I cienie do powiek najbardziej mnie chyba zszokowały, że ona akurat taki wtedy wybrała. No ale dobra, we listen and we don't judge, we recreate and we don't judge, ok? U Anety w dwa tysiące szesnastym było na przykład gorzej z cieniami do powiek, to akurat trzeba przyznać. I ona ma akurat ten. I u niej to wygląda trochę gorzej, szczerze przyznam, jak ona ma tą opaloną skórę. U mnie trochę lepiej. Mm. No. Chyba, że zobaczę te oczy czarne w sumie. Teraz się tak zastanawiam. To są chyba te. A nie wiem czemu w sumie. Dobra, więc, um, tak wygląda twarz. Ona jeszcze ma jakieś piegi na niej. Ale to jakieś ze sklepu. To się później zobaczy, jak będziemy odtwarzać looka.
I to jest generalnie ten pierwszy właśnie look, um, bo on mi się bardzo podoba. I nie wiem generalnie, czy będę chciała go odtwarzać um, w tych kolorach, w których Klałii go zrobiła oryginalnie, czy wolę jakby zrobić swoją wersję, żebym mogła tak nosić po prostu. Zobaczy się. Ale zdaje mi się, że jak już odtwarzamy całą, że tak powiem, postać Klałii, to myślę, że najlepiej odtworzyć całość oryginalnie jak było. Więc, że tak powiem, rozpocznijmy nasz challenge. Tutaj wejdę tylko w zakupy. I ona tu akurat nie ma piegów w tym looku, to mamy nawet ułatwione. Więc no, już pierwszy taki, że tak powiem, detal, który tu widzę, to że M S P mi się nie chce załadować. Że generalnie kolorystyka looka jest szaro-różowa. To akurat mi się podoba. Yy, tak naprawdę większość rzeczy jest chyba właśnie z dwa tysiące siedemnastego. Na pewno ten wianek, włosy, okulary i nie jestem pewna co do yy, rajstóp, ale no, przekonamy się. I zacznijmy może od włosów. Wydaje mi się, że jednak się przeloguje.
Wtem obec Klaudia loguje się jeszcze raz, bo zepsuła grę.
Wcale, że nie, to wszystko przez ciebie.
Oj, skóra mi się, że tak powiem, odnowiła. To jest ta skóra! Ej, dobrze, dobra. Robimy to po Klałii, kla, kla, oryginalnie w stylu Klałii. Z tą skórą, żeby to najbardziej przypominało ją. Najbardziej jak można ją przypominało. Są. I ona ma je w takim, nie wiem, mogłabym to nazwać ciemny blond, ale nie jestem pewna. O, to, to jest ten kolor. I następną rzeczą to może wianek, to ja po prostu wpiszę y, flower crown. I a, bo mi to w, w włosach. Zap-, zap-, cały czas nie mogę się przyzwyczaić do tego, że muszę akurat zmieniać te kategorie. I to jest ten chyba wianek. I akurat tu mamy łatwo do zmiany kolorów. Tylko który to jest szary? To jest ten? Z-, zobaczmy. I nie, to jest... Po prostu zróbmy z tego, bo ja już nie wiem. Więc mamy y, jakby górę zrobioną.
O, właśnie pominęłam, what the fuck. To są te, o Boże święty, już zaczynam to widzieć. Więc to jest ponownie ten kolor? Tak, ten kolor. I taj chyba też, chyba zostawiła biały, zdaje mi się. Więc tak, to są te. Mm, więc teraz idziemy w poszukiwaniach swetra.
Two thousand years later.
Dobra, będę szukała teraz po motywach po prostu. Bo zdaje mi się, że jak będę tak co chwilę cofała i wracała do punktu wyjścia w tych swetrach, to tego nie znajdę. Więc no. Zdaje mi się, znaczy, może już lepiej nie będę nic mówiła, bo serio, nie mam pojęcia. Na pewno jest po tym, bo w tym motywie był ten wianek. Może będę szukała tutaj, może w... Nie wiem, ja tak po prostu będę na logikę szła, że tak powiem. O! To jest chyba ten komplet. To jest cały komplet, a nie ten, a nie sweter. Mi się przynajmniej tak zdaje. Wyczułam akurat, że tu to jest. Więc dobra, teraz obcasy.
Eternity later.
Nie wiem, czy to nie są te w sumie. Są bardzo podobne. I zdaje mi się, że już po prostu je zostawię, bo strasznie mi przypominają te. Więc um, kosztuje to nas ponad trzy tysiące, co mi trochę boli. Um, no. Więc kupię to i... O Boże, jestem Klałii, kochani. Mój ulubiony kolor to definitywnie nie jest biały. Tam mi się bardzo z Klałii kojarzy. Albo o, ta! To jest tak, to jest Klałii. Popłaczę się. I ona zazwyczaj nie miała zwierzaka. Więc niestety muszę pożegnać świnkę leśnego. O mój Boże. Teraz to jestem faktycznie Klałii.
Tyle tak naprawdę na dzisiaj. Bardzo długi mi ten odcinek wyszedł, ponieważ e, szukanie tego wszystkiego było, że tak powiem, ciężkie trochę. Ale no, ja już moje zadanie spełniłam, zrobiłam look Klałii. That's all. Mam nadzieję, że wam się ten filmik podobał. Ja się z wami żegnam. Pa.
Tu wyglądasz jak jakiś murzyn.